Produkcja słodyczy na Ukrainie szybko odbudowuje się po trudnych latach i od stycznia do września dwa tysiące dwudziestego piątego roku wartość eksportu wyrobów cukierniczych wyniosła około sześćset sześćdziesiąt milionów dolarów. To wzrost o niemal trzydzieści procent. A tonażowy przyrost sięga około siedemnastu i sześciu dziesiątych procent. W porównaniu z rokiem ubiegłym. Głównymi rynkami zbytu stały się kraje europejskie, w tym właśnie Polska i Niemcy, co wynika między innymi ze zniesienia ceł na eksport oraz konieczności szukania nowych rynków zbytu, bo rynek krajowy w Ukrainie kurczy się. W branży działa obecnie około siedemset do osiemset firm, które pokrywają osiemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu procent popytu wewnętrznego, a eksport staje się kluczowy dla przetrwania wielu producentów. Warto zwrócić uwagę na to, jak ten trend może wpływać także na polski rynek słodyczy. Konkurencja importowa rośnie i stwarza nowe wyzwania dla lokalnych przedsiębiorstw. Subskrybuj i daj znać, co o tym sądzisz.